Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Moje ciało, mój wybór. To hasło w całej debacie aborcyjnej od lat powtarzane jest jak mantra. Ale hasło moje ciało, mój wybór nie tylko ukrywa tę prawdę, która została już naukowo udowodniona, że dziecko zaczyna swoje życie i rozwój w chwili poczęcia. To hasło kryje bardziej perfidny przekaz. Twoje ciało, twój problem. To jest prawdziwym przesłaniem dla kobiety, która znalazła się w niespodziewanej ciąży albo która dowiaduje się, że jej dziecko może być ciężko chore. Nie twoje ciało, twój wybór, ale twoje ciało, twój problem. My, to znaczy ojciec dziecka, przyjaciele, rodzina, a także my, wybrani przedstawiciele społeczeństwa, wygodnie umywamy ręce od całej sprawy. W imię wolności, z łagodnym uśmiechem mówimy jej: twoje ciało, twój wybór. Ale ona słyszy tylko jedno. Twoja ciąża, twój problem. Załatw go sama. Czy wiecie, jaka jest najczęstsza odpowiedź kobiet, które miały aborcję, na pytanie, dlaczego się na to zdecydowały? Mówią, bo czułam, że nie miałam innego wyboru. Co za paradoks! Wszyscy dookoła, którzy mieli jej przyjść z pomocą w trudnej i niespodziewanej sytuacji, odwrócili się od niej. Miała być wolna, a w rzeczywistości nie miała wyboru. W całej tej debacie kobiety traktowane są przedmiotowo, są wykorzystywane instrumentalnie. A przez kogo? Przez aborcjonistów. Gdy ci ludzie, kobiety i mężczyźni, mówią, kobiety wybrały, kobiety nie mogą czekać, kobiety tego chcą, kobiety zdecydowały. Traktują je instrumentalnie i pomijają wszystkie te kobiety, które wcale tego nie chcą, które wcale tego nie wybrały i które wcale o tym nie zdecydowały. Aborcjoniści nie mówią w imieniu wszystkich kobiet. Słuchając też ich wypowiedzi na temat kobiet i losu dzieci nienarodzonych, można by uznać, że powstają one w ogóle bez udziału mężczyzn. I należy go pominąć. Jakie to wygodne. Tu należy zadać pytanie, ale dla kogo? Radykalny feminizm, próbując wyrwać kobiety z rąk mężczyzn, oddaje im niebywałą przysługę. Popieranie aborcji przez mężczyzn to dla nich doskonałe rozwiązanie, pozbawione wad, bo pozwala zdjąć z nich sto procent obowiązku i sto procent odpowiedzialności. Drogie kobiety, Drogie kobiety, to nie oni będą chodzić do kliniki aborcyjnej. To nie oni będą żyć w poczuciu winy i z wyrzutami sumienia. To nie oni będą czuć ból i krwawić, ponosząc wszelkie ryzyka medyczne związane z procedurą aborcyjną. Ich fałszywy heroizm i wygodnictwo nie byłoby jednak możliwe, gdyby nie wsparcie ruchu aborcyjnego, który rośnie w siłę od dekad. Okoliczności zajścia w ciążę są naprawdę bardzo różne. Jest wiele kobiet, które gdy widzą dwie kreski na teście ciążowym, może czuć w sobie jakiś rodzaj niepokoju. Czy ja sobie poradzę? Jestem za młoda na dziecko, jestem za stara, nie mam jeszcze dzieci albo mam ich za dużo. Miałam iść na studia, miałam iść do pracy. Dlaczego ja, dlaczego teraz, co dalej? Taka kobieta potrzebuje usłyszeć jedno. Nie bój się, nie jesteś sama, pomogę ci. Zamiast <clears throat> twoje ciało, twój wybór, zasługuje usłyszeć nasze dziecko, nasza odpowiedzialność. Tak, nasza. Nasza, bo jej ciało nie jest inkubatorem, jak też czasem czytamy na transparentach, a jej dziecko nie jest pasożytem, jak mieliśmy okazję ostatnio usłyszeć. Matka i dziecko są osobami, które wymagają miłości i wsparcia i opieki w pierwszej kolejności. To wsparcie powinno przyjść od męża, od ojca dziecka, rodziny najbliższych. Ale właśnie często tego brakuje, więc potrzebują wsparcia naszego, społeczeństwa i państwa. Jesteśmy po to, żeby usuwać jej lęk, a nie jej dziecko. My, kobiety i mężczyźni broniący prawa do życia, chcemy poważnego traktowania kobiet, ich potrzeb, kiedy zachodzą w ciążę, kiedy stają się matkami. Lepszej jakości i dostępności opieki zdrowotnej, wsparcia psychologicznego oraz pomocy w zakresie opieki nad dzieckiem, szczególnie gdy okaże się, że może być niepełnosprawne lub poważnie chore. Potrzebna jest pomocna dłoń również lekarzy i personelu medycznego. W dyskusji aborcyjnej następuje przemilczanie całych obszarów medycznych, gdzie na przykład dział medycyny prenatalnej rozwija się bardzo szybko i powinien mieć po co rozwijać się dalej. Przez cały okres ciąży matka i dziecko nienarodzone są przecież pacjentami. Oboje. Nienarodzone dziecko jest także podmiotem praw pacjenta. Pacjentem, którego zamiast leczyć, lekarze będą mogli bądź będą zmuszani w świetle proponowanego prawa zabijać, bo jest niechciane albo tylko dlatego, że żyje.
Stoję dzisiaj przed wami, bo cała, yy, cała dyskusja, cała debata jest mi niezwykle bliska. Jako matka trójki małych dzieci, jako kobieta, która weszła do Sejmu parę dni przed porodem i która w tej izbie, przy was, karmiła noworodka. Wiem, jakie to jest poświęcenie być matką. I jak często może wydawać się to nie do pogodzenia z innymi planami życiowymi. Stoję przed wami z marzeniem dla mojej córki. Marzę, by wyrastała w takiej Polsce, gdzie w trudnej sytuacji doświadczy wsparcia i pomocy. Marzę, by wyrastała w takim kraju, gdzie każde dziecko, obojętnie w jakich warunkach się poczęło, będzie postrzegane jako wielki dar i wielka radość, bo w przezwyciężaniu wszelkich przeszkód i trudności kobieta nie będzie sama.
Bardzo dziękuję. Zapraszam pana posła Romana Fritza, klub Konfederacja. Został pan, panie pośle, zapowiedziany. Zapraszam raz jeszcze.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, po tych słowach, które tu padły, ciężko w ogóle zebrać myśli, więc pozwólcie, że przytoczę opinię prawną Instytutu Ordo Iuris na temat projektu Lewicy. Rozwiązania zawarte w projekcie przewidują między innymi dopuszczalność późnej aborcji z powodu małej wady rozwojowej dziecka i aborcji nawet w dziewiątym miesiącu ciąży w przypadku najpoważniejszych wad. Ordo Iuris wskazuje w analizie, że aborcja jest działaniem ukierunkowanym na doprowadzenie do śmierci człowieka, więc nigdy nie jest i nie będzie procedurą bezpieczną. Instytut podkreśla, że projekt Nowej Lewicy urąga wszelkim zasadom prawidłowej legislacji i powinien być odrzucony już w pierwszym czytaniu. Wprowadzenie w Polsce szeroko dostępnej aborcji na życzenie, czyli bez żadnego ważnego powodu, a jedynie na podstawie swobodnej decyzji kobiety, należy do sztandarowych postulatów Nowej Lewicy. Posłowie tego ugrupowania jako pierwsi złożyli w Sejmie projekt ustawy mający gwarantować takie prawo. Nie zważali na obowiązujące w Polsce w tym zakresie nadrzędne wobec ustaw przepisy Konstytucji R P z zasadą demokratycznego państwa prawnego wyrażoną w artykule drugim i ratyfikowane umowy międzynarodowe, w szczególności Konwencja o prawach dziecka.
Szczególną uwagę w projekcie Nowej Lewicy zwraca ponadto przepis dopuszczający późne aborcje aż do końca dwudziestego czwartego tygodnia ciąży w sytuacji zdiagnozowania choćby lekkiej nieprawidłowości rozwojowej u dziecka. Nowa Lewica postuluje też bezprawne ograniczenie praw rodzicielskich poprzez dopuszczenie zgody sądu opiekuńczego na przeprowadzenie aborcji u małoletniej córki w sytuacji, gdy jej rodzice takiej zgody nie wyrażają. W omawianym projekcie, podobnie jak w projektach K O i Trzeciej Drogi, znalazły się przepisy bezprawnie ograniczające konstytucyjną wolność sumienia i nakładające na ordynatora oddziału lub kierownika podmiotu leczniczego obowiązek zapewnienia wykonania aborcji w podmiocie leczniczym, co jest niezgodne z wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego z siódmego października dwa tysiące piętnastego roku, obradującego pod przewodnictwem Andrzeja Rzeplińskiego. Tytuł projektu Lewicy sugeruje, że aborcja może być bezpieczna. Tymczasem sami projektodawcy w uzasadnieniu projektu podają, że od daty wydania wyroku Trybunału Konstytucyjnego w dwa tysiące dwudziestym roku tylko jedna z organizacji proaborcyjnych pomagała w aborcji u stu dwudziestu pięciu tysięcy kobiet, co oznacza, że co najmniej tyle samo dzieci w wyniku aborcji straciło życie. Projektowane przepisy uderzają w podstawowe prawo każdego człowieka, są całkowicie nieakceptowalne i powinny być odrzucone już w pierwszym czytaniu. Projekt referendum Trzecia Droga. Pytanie referendalne jak będzie brzmiało? Czy jesteś za zabijaniem dzieci w łonach matek? A dlaczego nie dać pytania, czy jesteś za legalizacją zabijania określonych grup etnicznych lub osób posiadających nieprawidłowe poglądy? I teraz pozwólcie Państwo, że odniosę się do kilku kwestii, które padły dziś. Pani minister Kotula, swoista afirmacja aborcji. Serdecznie pozdrowiła aborcyjny Dream Team. Jeszcze inne panie też. Tak, dziękuję Państwu serdecznie, chociaż jest to, zgłaszam Pani Marszałek, zakłócenie wystąpienia posła i utrudnienie sprawowania mandatu.
Proszę kontynuować, panie pośle.
Czy pani może interweniować? Gdzie jest Straż Marszałkowska?
Sam pan wywołał reakcję pań, które znajdują się na galerii. Proszę kontynuować. Proszę kontynuować.
Grupa feministek pomagająca mordować nienarodzone dzieci, aborcyjny Dream Team, pochwaliła się gdzieś tak dwa lata temu, że pomogła zabić dziecko gotowe do porodu. Jego matka była w trzydziestym siódmym tygodniu ciąży. Feministki przyznają, że pomaganie w aborcjach jest ich życiową pasją i misją, a za cel obrały sobie promowanie pozytywnego przekazu dotyczącego aborcji. Za pośrednictwem mediów społecznościowych co jakiś czas aborcyjny Dream Team chwali się swoimi morderczymi osiągnięciami.
Uruchomiona przez nich infolinia umożliwia konsultacje aborcyjne i zamawianie tabletek poronnych oraz umawianie wyjazdów na zabicie dziecka za granicami Polski. Przyznały również aborcjonistki, że preferowaną metodą zabicia dziecka w tak zaawansowanym stadium rozwoju jest rozszerzenie szyjki macicy, umożliwiające wydobycie go narzędziami, a wcześniej podanie bezbronnemu dziecku morderczego zastrzyku, który zatrzymuje akcję serca. Proszę Państwa, aborcjonizm w wersji light nie istnieje i przekonały się o tym feministki popierające wcześniej aborcyjny Dream Team. Nawet one uznały, że to za wiele. I teraz strajk kobiet. Data dziewiątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku i bieżąca. Były protesty strajku kobiet. Dlaczego dziewiątego marca czterdziestego trzeciego? Lobby aborcyjne, domagając się szerokiego dostępu do zabijania poczętych dzieci, czerpie obficie z dokonań Adolfa Hitlera. Waszego wzoru prawdopodobnie. To właśnie Führer jako pierwszy wprowadził wolną aborcję dla Polek oraz dla innych kobiet z narodów podbitych. Chodziło o fizyczne zniszczenie ludności niearyjskiej i zdobycie Lebensraumu dla Niemców. Hitler rozumiał, że jeśli zalegalizuje aborcję, stanie się ona zjawiskiem masowym i spowoduje spadek urodzeń. Na ziemiach podbitych przez Niemcy dzieci niearyjskie uważano za zagrożenie, więc wdrażano politykę sprzyjającą aborcji. Równocześnie sprawiło to, iż zabicie dziecka niemieckiego w Niemczech za, za to samo groziła kara śmierci. A dyktator groził: osobiście zastrzelę tego idiotę, który chciałby wprowadzić w życie przepisy zabraniające aborcji na wschodnich terenach okupowanych. Jaka jest analogia? Kto powiedział, każda odmowa aborcji będzie zgłaszana do prokuratury? Premier rządu rewolucji. Proszę Państwa, można by jeszcze mówić i mówić. Damy radę obronić życie nienarodzonych. Można powiedzieć, jak tutaj niektóre czcigodne niewiasty, zakaz aborcji nie działa. No proszę Państwa, masowo czcigodne niewiasty z lewicy. Otóż podkreślam, że zakaz, kradzie-, zakaz, zakaz kradzieży również nie działa. Czy czas najwyższy, by w końcu dopuścić dekryminalizację kradzieży i pomocnictwa w kradzieżach z włamaniem? Dlaczego tak nie lubicie dzieci? Dlaczego chcecie pozwolić na ich zabijanie? Jesteście forpocztą cywilizacji śmierci. Dziękuję.
Panie pośle, znajduje się pan na sali posiedzeń Sejmu i na, w Sejmie zasiadają posłanki. Zapraszamy pana posła Przemysława Wiplera z Konfederacji.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Mówimy o sprawach budzących wielkie emocje i mających budzić wielkie emocje. Sprawach cynicznie wykorzystywanych w kampaniach wyborczych i w życiu politycznym. W sprawach, których dzielimy się właśnie tymi znamionami cywilizacji życia i cywilizacji śmierci. Cywili- to, co dzieje się w całej Europie, co było dzisiaj tutaj przytaczane i w wielu państwach świata, czyli powszechność dopuszczenia i legalność aborcji, to coś, z czego w przyszłości będziemy się wstydzić i będą się wstydzić poszczególne narody, że to było legalne i możliwe wszędzie. Kiedyś powszechne na świecie, powszechne w Europie było niewolnictwo. Później powszechna była pańszczyzna. Teraz powszechna jest aborcja i jesteście z tego dumni, chcecie do tego dna równać. Mówię i występuję tutaj jako ojciec siódemki dzieci. Dwójka, gdy zmarła, była takiej wielkości. To jest dziesięciotygodniowe dziecko, takiej wielkości, około pięciu centymetrów. Bije mu serduszko, ma paznokcie, palce, wykształcone wszystkie podstawowe organy. Byłem przy wszystkich porodach wszystkich moich dzieci, byłem też z moją żoną na zabiegach usunięcia martwego dziecka po poronieniu. Technicznie to jest dokładnie to samo, co aborcja. Technicznie tak zwane łyżeczkowanie, pozbywanie się łożyska jest dokładnie tym samym, co za komuny wulgarnie nazywano skrobanką. To jest zawsze bieda, nieszczęście i zło moralne. Mówił o tym nawet swego czasu obecny premier Donald Tusk. I wy cynicznie, chcąc między sobą walczyć o głosy, spełniać jakieś rozbudzone demony, emocje podczas kampanii wyborczych, wychodzicie z takimi projektami, kiedy doskonale wiecie, że nic z tego nie będzie. Powiem wam, jakie są dni, cyfry dzisiejszego dnia najważniejsze. trzysta siedem. Tylu posłów potrzeba, żeby zmienić polską konstytucję, a standard ochrony życia wyznaczony wyrokami Trybunału Konstytucyjnego wymaga, żeby którykolwiek z projektów, które chcecie wprowadzić, zmieniał konstytucję. Nie da się tego zmienić zwykłą ustawą i doskonale o tym wiecie. Drugi, druga liczba dnia to jest dwieście siedemdziesiąt sześć głosów. Tylu posłów w tej Izbie potrzeba, by odrzucić weto prezydenckie, bo jestem głęboko przekonany, że pan prezydent Andrzej Duda będzie po stronie życia i zawetuje każdy z tych projektów, nawet jeżeli jakimś cudem je uchwalicie. Ale powiem wam więcej. Rozmawiam z waszymi kolegami i koleżankami i są pryncypialni ludzie, których Donald Tusk za poglądy antyaborcyjne, za to, że byli za życiem, wyrzucił z koalicji, z Platformy Obywatelskiej. Oni teraz są w klubie P S L u Trzeciej Drogi. Ja rozmawiam z nimi, czy zmieniliście zdanie, czy jesteście teraz przeciw życiu, czy jesteście przed tym, żeby małe dzieci bezbronne się mogły rodzić. I mówią, oczywiście, że nie zmieniliśmy zdania. Dlatego chcecie odesłać do jakiejś dziwnej speckomisji te projekty, żeby się mroziły, leżały, z nadzieją, że wygracie wybory prezydenckie i mając swojego prezydenta, niezgodne z konstytucją prawo wprowadzicie, tak jak niezgodnie przejęliście prokuraturę, tak jak niezgodnie odwołujecie sądów, sądów apelacyjnych, jak pozwalacie sobie na bezprawie, korzystając z tego, jak mamy beznadziejną konstytucję. A mamy w wielu sprawach beznadziejną, ale nie w kwestii dotyczącej ochrony życia, zwłaszcza po tym, jak została ona podefiniowana tymi dwoma wyrokami. I to są wyroki, które obowiązują, czy wam się to podoba, czy wam się to nie podoba. My w Konfederacji nie mamy w sprawach ideowych, w sprawach, o których tutaj mówimy, dyscypliny, bo dyscypliny mieć nie musimy. Jesteśmy ideową prawicą, jesteśmy za życiem, jesteśmy za tym, żeby chronić najbardziej podstawowe prawa człowieka. Życie, wolność, własność. By chronić, by chronić przyrodzoną godność człowieka, także maleńkiego człowieka, który nie może tutaj wystąpić, nie może sam się bronić. Jesteśmy za tym, żeby dzieci się rodziły, żeby pomagać kobietom, które są w trudnej sytuacji, parom, które są w trudnej sytuacji, wspierać je, by wspierać pomoc prenatalną. Znam, mam przyjaciół, których dzieci urodziły się pomimo tego, że miały się nie urodzić, pomimo tego, że miały poważne wady kręgosłupa, rozszczepienia i były operowane jeszcze przed narodzinami. Te dzieci żyją, są kochane, kochają i o to będziemy walczyć. Dziękuję bardzo.
I ostatni głos w oświadczeniach. Zapraszam pana posła Jarosława Sachajko, Kukiz piętnaście.
Przepraszam, pani, pani marszałek, przepraszam, jeszcze tylko jedna rzecz. W imieniu klubu Konfederacja chciałbym wystąpić o odrzucenie w pierwszym czytaniu wszystkich czterech projektów. Dziękuję.
Pan poseł Jarosław Sachajko, zapraszam serdecznie.
Szczęść Boże wszystkim, którzy dzisiaj tutaj w Wysokiej Izbie, także na galerii, także przy ulicy Wiejskiej stają w obronie nas wszystkich w istocie, bo nie tylko dzieci nienarodzonych, bo tak to jest, że kiedy standard cywilizacyjny ulega awarii, zapaści i kiedy wedle jakiegoś arbitralnego, rasistowskiego kryterium wydziela się grupę obywateli, którzy zostają wyjęci spod prawa, to bardzo szybko okazuje się, że nikt nie jest już bezpieczny. Więc bardzo dziękuję tym wszystkim, którzy tutaj dzisiaj biją w dzwon, modlą się na różańcu, którzy z tej mównicy wykorzystują te krótkie minuty, sekundy, żeby, żeby bronić standardu cywilizacyjnego. Pytanie miałbym o to, jak poradzicie sobie, szanowni projektodawcy, z artykułami kodeksu karnego, które przecież dalej tam będą. Artykuł zabraniający podżegania do przestępstwa, pomocnictwa w przestępstwie. Nie widzę, żebyście dokonywali zamachu na te artykuły, więc one dalej tam będą. No i będzie artykuł, który penalizuje i słusznie nieudzielenie pomocy temu, kto stoi wobec groźby utraty życia. Nieudzielenie pomocy jest przestępstwem, a zachęcanie do tego, by pomocy dzieciątku, które narodziło się w toku procedury aborcyjnej po podaniu środka wczesnoporonnego, ale narodziło się, żyje, jego serce bije, ono krzyczy, często już nawet głośno, ale zostawia się je na jakimś stole laboratoryjnym, żeby dokonało swojego żywota w tak strasznych okolicznościach.
Dziękuję, panie pośle. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, panie pośle. Czas minął.
To jest nieudzielanie pomocy, które kodeks karny penalizuje.
Dwukrotnie.
Co zrobicie z tym artykułem?
Panie pośle, dziękuję bardzo i zapraszam pana posła Roberta Gontarza, Prawo i Sprawiedliwość.
Bardzo dziękuję, pani marszałek. Bardzo dziękuję. Proszę odpowiedzieć na to pytanie, bo oczywiście o artykuły konstytucji nie pytam. Wykazał mój kolega, że konstytucji nie zmienicie.
Panie pośle, zapraszam pana posła Roberta Gontarza, Prawo i Sprawiedliwość.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Ludzie prawi to ci, którzy żyją zgodnie z prawem. Więc zwracam się do pozostałych, do ludzi lewicy. Przypominam, że w, a, w żadnym akcie prawa międzynarodowego, w żadnym, żadnej konwencji nie ma praw, nie ma mowy o prawie do aborcji. Wręcz przeciwnie, mówi się o prawie do życia. Ale że to ma być runda pytań, to zadam pytania, ale spokojnie, możecie siedzieć, nie musicie odpowiadać, bo odpowiedź znam. Ile domów samotnej matki, świetlic terapeutycznych prowadzą organizacje feministyczne? Dziękuję.
Zapraszam.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, po tak wspaniałym i dosadnym przemówieniu pani poseł Kariny Bosak ja nie mam więcej nic do dodania. Natomiast jeśli chodzi o pytanie, widzimy tutaj transparent. Ja mam pytanie, czy są równi i równiejsi na tej sali? Czy my podczas głosowań będziemy mogli przynieść na tą salę dokładnie takiej samej wielkości transparent proaborcyjny? Czy będzie możliwość, żeby postawić go właśnie tu przy mównicy, bez reakcji, bez reakcji, bez reakcji prezydium? Czy teraz tak naprawdę będziemy mieli do czynienia z sytuacją, kiedy tu będą banery reklamowe różnego rodzaju? Naprawdę bardzo proszę, proszę panią marszałek o interwencję albo pozwolenie dania transparentu, albo, albo nierobienie. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Bardzo dobrze, niech będzie drugi transparent. Dziękuję bardzo.
Szanowny panie pośle Tumanowicz, panie pośle, panie pośle, proszę się nie odwracać do mnie plecami, jak do pana mówię. Panie pośle, zwrócił pan uwagę na transparent, który był po pana lewej stronie, ale nie zwrócił pan uwagi na transparent, który był po pana prawej stronie i który był od samego początku procedowania punktów dotyczących praw kobiet.
Od samego początku był tutaj transparent przy samej mównicy. I ja chciałbym bardzo zapytać o to, czy rzeczywiście będą tutaj równi i równiejsi i rzeczywiście będziemy przy każdym punkcie kolejnym mogli przynosić sobie transparenty.
Panie pośle, panie pośle, pan mnie nie słuchał.
Tylko tyle. To jest moje pytanie.
Pan zwrócił uwagę, jeszcze raz powtórzę, na transparent, który był po pana lewej stronie, ale nie zwrócił pan uwagi na transparent, który był cały czas po pana prawej stronie. Od samego początku procedowania projektów ustaw dotyczących praw kobiet.
Zwróciłem uwagę na transparent przy mównicy.
Szkoda, że jest pan tak krótkowidzący i tylko widzący w jedną stronę.
Pytam o to, czy to będzie standardem teraz.
Zapraszam, zapraszam pana posła Jarosława Sachajko, Kukiz piętnaście. Panie pośle, zapraszam.
Dziękuję. Pani marszałek, pani minister, Wysoka Izbo. Niestety, jak wspomniałem o finansowaniu służby zdrowia, okazało się, że pani minister zdrowia uciekła, więc mimo wszystko proszę o odpowiedź na to pytanie. O ile zwiększy się w kolejnym budżecie finansowanie służby zdrowia? O ile zwiększy się finansowanie opieki okołoporodowej? Oraz prosiłbym, aby pani minister poinformowała Wysoką Izbę, jak wyglądają właśnie te oceny, badania O E C D opieki okołoporodowej.
Parlamentarnej Konfederacja.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Od kilku godzin przysłuchuję się, chciałbym powiedzieć, debacie, ale nie mogę tego wyrazu użyć, dlatego że sala plenarna jest pusta. Wszystko wygląda w ten sposób cały dzień praktycznie, że ktoś przychodzi, kogoś obraża i wychodzi, więc pierwszy apel, serdeczna prośba o kulturę.
Druga sprawa, pani marszałek, pani nie widzi swojego fotela, ale jeszcze przed chwilką były tutaj dwie tablice. Jedna tablica proaborcyjna, druga anty. Jeden z posłów Koalicji Obywatelskiej wychodząc wyprowadził, właściwie porwał, nie wiem, ukradł, zawłaszczył sobie jedną z tablic, więc chciałbym zapytać, czy godzi się, aby w takim razie ta tablica proaborcyjna była przez cały dzień dzisiaj tutaj na sali plenarnej, bo jeśli tak, to chciałbym w imieniu klubu Konfederacji zarezerwować to miejsce na za dwa tygodnie, bo chcielibyśmy w takim razie naszą tablicę przez cały dzień tutaj prezentować. Zwracam się do pani marszałek z wielką prośbą o usunięcie tej tablicy. I trzecia kwestia, którą chciałbym zwrócić się tutaj do, do wnioskodawców, bo na tablicy jest pytanie, zadaje poseł, nie słyszałem wielu pytań, bardziej inwektywy. Pytanie do wnioskodawców, czy analizowaliście państwo te cztery poselskie projekty ustaw od strony zgodności prezentowanych projektów z konstytucją w czasie przygotowania tych projektów, bądź być może na, w, w, ostatnim, w ostatnim czasie, bo wiele, wielu posłów wskazuje na to, że te ustawy po prostu są niezgodne z konstytucją. Dziękuję.
Dziękuję, panie pośle. Zapraszam pan.